Dzień dobry. Zobaczmy najpierw gejzer w akcji, a później wyjaśnię, o co w tym wszystkim chodzi. Gejzer to swego rodzaju gorące źródła, bardzo specyficzne. Musimy wiedzieć, że jeżeli mamy taką sytuację, że mamy teren wulkaniczny i w skorupie ziemskiej krąży magma, wiemy, że w skorupie ziemskiej jest też woda, więc magma zagrzewa woda, która jest w ziemi. I co się dzieje z zagrzewającą się wodą? Woda zaczyna się gotować. Jeżeli się zaczyna gotować, zamienia się w parę wodną. I teraz uwaga, im głębiej, tym jest wyższa temperatura. Więc woda, która jest najgłębiej w tych podziemnych korytarzach, zamienia się w parę wodną, ale ta wyżej jeszcze się nie zagotowała, więc jeszcze parą wodną nie jest, tworząc taką uszczelkę i nie pozwalając tej parze wodnej wydostać się na powierzchnię. Pary wodnej przybywa, bo woda się coraz bardziej jest podgrzewana. Ta niżej, ponieważ jest pod ciśnieniem, ona ma więcej niż 100 stopni, a więc tej pary wodnej jest coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. I kiedy wszystkie przestrzenie są wypełnione, ta para wodna nie czeka, aż ktoś ją wypuści, tylko po prostu pod ciśnieniem wywala w górę. Czyli gejzer to takie tryskanie w górę pary wodnej i wody, która jest wyżej, a nie zdążyła się jeszcze w parę wodną zamienić. Proszę Państwa, jesteśmy oczywiście na Islandii i stoimy przy jednym z gejzerów, czekając na jego erupcję.
Vraiment.